Dzień dobry! Stało się! To jest pierwszy dzień, kiedy postanowiłem zamieszkać na prawie tydzień w lesie. Spakowałem mandżur, wyszedłem. Jest godzina 7 rano. Wyszedłem po 6. I pierwsza przykrość, jaka spotkała mnie na trasie, to ekwipunek, który wziąłem, znacznie przekracza 35 kg, ponieważ pan wędkarz wziął wędki, przynęty i tak dalej. To jest plus dycha. Jedzenie, woda, to wszystko wam pokażę. No i reszta absolutne minimum. No to może mała flaszeczka, ale jakby kto zabroni. Przede mną jeszcze kawał drogi przez las. A powiem wam, tętno jak idę mam 150. No ale w życiu jeszcze z takim obciążeniem nie chodziłem. Fakt, że schudłem ponad dwie dychy, no to w sumie jakbym niósł dwie dychy. O, chociażby. Zatem co? Rozpoczynam serię vlogów z survivalu. Czy uda mi się wytrzymać w lesie? Skąd ten pomysł i tak dalej. O tym opowiem, jak dojdę na miejsce. Tymczasem udaję się w podróż w tylko mi znane. A z wami widzę się za chwilę. No, powiem wam, <laughs> srogo. No właśnie, tu spędzę najbliższy czas. Miejsce miałem już kiedyś przygotowane, więc tutaj prawie nie ma roślinności. Byłem sobie posprzątać <clears throat> 2 miesiące temu. Jak dobrze wiecie, wypad planowałem już od dawna, więc to niesamowite. Natomiast jakbym miał na sam survival iść do lasu, po prostu pomieszkać, to na pewno by to tak nie wyglądało jak teraz. Przede wszystkim mam mały plecak, stosunkowo mały, bo nie jest ze stelażem. Dodatkowo pancio przecież wziął sobie krzesełko, wędkę, drugą wędkę, trzecią wędkę, bo przecież pancio nie może na jedną wędkę, przyborniki i tak dalej, więc ten sprzęt na pewno tutaj nie ułatwia zadania. Natomiast słuchajcie, zróbmy tak. Najpierw się rozbiję, bo ma padać, widzę, już kropi, a więc najpierw rozłożę namiot i wszystko, a potem pogadamy co i jak i dlaczego. Godzina 10 na rozłożenie stanowiska i powiem wam, ten co przepowiadał pogodę powinien być, no. Dobrze, zatem moje obozowisko jest podzielone na dwie sekcje. Sekcja mieszkalna, odpoczynkowa. Cyk, cyk. I sekcja wędkarska. Czyli tu mam wędki i tu sobie chodzę.
Daleko nie mam. Na ryby. Cyk, cyk. Czy jest to legalny wypad? Trochę tak i trochę tak. Dlatego, że u nas się lasy dzieli na państwowe i prywatne. A poza tym jeszcze dochodzi kwestia linii brzegowej, która jest wód państwowych. Natomiast u nas większość lasów jest prywatna. I tak to wygląda. Oczywiście rozmawiałem z leśniczym, bo oczywiście wszyscy się znamy po tylu latach. I rozmawiałem o tym, jak to dzisiaj wygląda legalnością. Leśniczy powiedział, że jest zarąbiście, bo generalnie jest program Zanocuj w lesie. Możesz zgłosić się do nadleśnictwa. Tam są wyznaczone sekcje w różnych lasach. Tego jest bardzo dużo. I tam za zgodą możesz oczywiście sobie rozbić się w lesie. Co jest nielegalne i co jest tępione? Palenie ognisk w terenach państwowych, bo na przykład jak jesteśmy w lesie prywatnym, no to już co innego. Chociaż jak wybuchnie pożar i ta osoba, co wam pozwoliła być w tym lesie, to kto teraz odpowiada? To już kwestia odpowiedzialności. Przede wszystkim podstawowa zabawa, nawet jak na dziko se pójdziesz. Trudno, dostaniesz mandat, bo się rozbiłeś w lesie. Ale podstawa, absolutna. Nie syfimy. Dlatego mamy taki zestaw. O, saperka. O, wszystko. I teraz, co to żeś łysy tak zabrał, żeś tyle szedł? Słuchajcie, namiot szukałem jak najlżejszy. I faktycznie jest dwuosobowy. Chociaż sobie nie wyobrażam dwóch osób w nim. Jest dwuosobowy i waży niecałe 3 kg. Witajcie w moim domku. Tu będziemy mieszkać, czyli ja z wami przez najbliższe kilka dni. Słuchajcie, nawet zrezygnowałem z karimaty, z maty samopompującej na rzecz małej maty dmuchanej, która jest tylko tej wielkości i waży 300 gram. Więc to powinno dać radę. Poduszka tak samo. Owszem, śpiwór ciężki, ale na tym nie będę w ogóle żałował, bo to już jest taki nie ultra dobry, ale nie zmarzniesz w nim. I to jest podstawa. Wetrze buciki. A patrzcie, jakie buciki mam wreszcie do chodzenia. Takie leśne, leśny dziad. Kolejna absolutna podstawa dla mnie. Oświetlenie. I tutaj oświetlenie to jest jedno. A że nagrywam vlogi, to bardzo potrzebuję mieć zapasową kamerę GoPro, dodatkowe baterie, powerbank pół kilo. Kuchnia kambuz. Nic nad wyraz nie jest wzięte. Jest wzięta jedna woda, jedna Pepsi do tej niewinnej flaszeczki jednej. No na tyle dni to wybaczcie. Jedna połówka. Dlaczego? Dlatego, że reszta będzie pozyskiwana z jeziora. Będzie pierw odfiltrowywana za pomocą specjalnych filtrów, które naprawdę na dużo starczają. Sorry, że mi się ręce trzęsą, ale po takiej podróży jak dzisiaj to się nie dziwię. Będzie odfiltrowywana, a następnie albo będę ją uzdatniał za pomocą specjalnych tabletek, albo będę ją przygotowywał.
Teraz tak, sekcja kuchenna, tak zwany kambuz. Sekcja kuchenna, tak zwany kambuz. Jak najskromniej wziąłem to ze sobą, więc odrobiłem dobrze lekcję. Talerz do jedzenia, garnek do gotowania, filiżanka do kawy i następny garnek do gotowania. Minimalizm pełną gębą. Cyk, myjesz, cyk, zamykasz, cyk, nie ma. Do tego zestaw łyżko, sztućca, widelca. Oczywiście można by ogarnąć mniejszy. Temat gotowania. Oczywiście rozplanowałem sobie wszystko kalorycznie, dlatego że dalej trzymam dietę i mimo, że dzisiaj wychodziłem na poziomie 115, mimo że ważyłem ostatnio 114, to nie dlatego, że przytyłem, tylko pewnie jeszcze po takim niezdrowym żarciu jelita się do końca nie oczyściły, więc temat gotowania jest absolutnym hitem, jest absolutnym sztosem. To jest moja kuchenka. To jest moja kuchenka. Działa bardzo fajnie, to zobaczycie pewnie dzisiaj przy obiedzie. A może jutro pogotujemy, żeby nie być monotematycznym. Tutaj podłączasz tą małą butlę, przekręcasz, rozstawiasz sobie, o, cyk, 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 proszę. I możesz sobie regulować, o, i masz małe zasięgi, duże zasięgi. Wstawiasz sobie garnutek i jedziesz z tematem. Oczywiście gdzieś sobie robisz miejsce, żeby ten płomień tutaj pilnować, więc najlepiej gdzieś kamyczkami sobie to ułożyć, ale jest, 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 jest i na pewno nie palisz tego w namiocie. <laughs> Choć pewnie i tacy byli, co by to palili. Więc tak to wygląda. Uważam, że absolutny bestseller w temacie kuchenek turystycznych. Kolejna rzecz, którą uważam niezbędna na ten wyjazd, wszelkiego rodzaju środki na kleszcze, komary, komar i kleszcz, proszę bardzo. A jeszcze, żeby tym kleszczom, bo w tym roku jest plaga po prostu, wszelkiego rodzaju olejki eteryczne, których kleszcze nienawidzą. Dlaczego? Bo kleszcze są ślepe, więc one czują, mają węch, czują nasze wydzielanie dwutlenku węgla i w tym roku pierwszy raz, jak od 20 lat mnie w ogóle nie atakowały, to pierwszy raz od 20 lat jestem tak aktywny, że jestem dla nich jak latarnia, więc śmierdzę goździkowo, cytrynowo i tak dalej. Pozwolenie na wędkowanie, bardzo ważna rzecz. Te tabletki do uzdatniania, co mówiłem. Nie mam prowiantu, który się może zepsuć, więc tutaj trzymam robaki, ususzyłem sobie kiełbasę, przyprawy oraz, proszę, ryż, też tylko na 4 porcje, bo 4 dni będę, więc wszystko jest zrobione minimalistycznie. Na obiad, o, zapasowy worek na śmieci, proszę bardzo.
Trzeba pilnować porządku. Tak, tam mała małpeczka leży. <laughs> Pasztet też dzisiaj na śniadanie będzie zaraz. Kukurydze to są do zanęcania. Na obiady wjeżdżają golonki. Dlaczego golonki Krakusa? Mogłaby być to jakakolwiek inna firma, serio. Chodzi o kaloryczność, bo niestety muszę tego pilnować, a w golonce w 100 gramach jest tylko 158 kalorii, czyli mam mięso i mam mięso niskokaloryczne. No więc tyle. Jaki jest plan zajęć? Plan zajęć jest taki, aby czytać sobie książkę na hamaku, robić sobie trening dwa razy dziennie, robić trening dwa razy dziennie po co najmniej półtorej godziny pieszy, łamane z takim wysiłkowym, więc nie będzie lekko. No i spróbować coś złowić. No i mam nadzieję, że taki vlog i seria będzie Wam się podobała. Skąd w ogóle pomysł na coś takiego? Słuchajcie, pomysł na coś takiego jest bardzo prosty. Ja od malutkiego spędzałem wakacje pod namiotem. Oczywiście nie było to pod namiotem w lesie, tylko pod namiotem u babci na działce, ale do jakiegoś takiego życia survivalowego byłem przyzwyczajony, bo to po 13 czy od 12 roku życia jeździłem na żagle, mieszkaliśmy na łódkach, tam na tych łódkach się myliśmy, żyliśmy, a to były maciupeńkie łódki. Więc powiedziałem sobie, że kurczę, ostatni raz pod namiotem może byłem 10-11 lat temu i to jedna nocka gdzieś tam na rybach, tutaj na Kaszubach. Więc stwierdziłem, że no muszę. Jest wtorek i stwierdziłem, jak to planowałem, że pójdę na tydzień. Niestety czas mi nie pozwolił, bo przygotowanie się do tego wyjścia to była jakaś masakra. Poza nagrywaniem odcinków, załatwieniem wszystkich spraw, mamy fury marzeń, to, tamto, siamto, siamto, ale to was nie interesuje. Więc musiałem to wszystko zgórkować, przygotować sobie, żeby wyjść. I przede wszystkim odbyć kolejną podróż, o której ostatnio mówiłem w cyklu przemian wewnętrznych. Odbyć podróż do wnętrza. Wyciszyć się w lesie. Jest naprawdę idealnie. Jeżeli żyjesz w symbiozie z naturą, to nie robisz nic złego. No co, komary? No życie. Kleszcze? Życie. Zwierzęta? Życie. To jest sama natura, więc tak to właśnie wygląda. I nic więcej, więc mam nadzieję, że takie serie się wam będą podobały, bo ja coraz częściej będę takie głupie akcje robił. Znaczy głupie, no dla niektórych z pozoru głupie by się wydawało, ale dla mnie będą one zupełnie naturalne i będzie ich naprawdę coraz więcej, więc... Dobrze, słuchajcie, niech mi się trochę pogoda wyklaruje i wtedy się widzimy za niedługo. I tak zaczynamy vlogi od rana i kończymy wieczorem. Chata zamknięta, jeszcze nie ma godziny 9. Wszystko poprawiłem, co miało być poprawione. No i co? Cześć na trening.
Śmierdzę tak tymi olejkami eterycznymi, że au! Co, kleszczy się boisz? No mówię, że się nie boję. Po prostu nie lubię. Nie chciałbym, znaczy nie lubię. Mam to w dupie, no wyciągnąć umiem kleszcze. Jakby nie mam z tym jakichś większych problemów, po prostu bałbym się sytuacji, żeby dostać boleriozy, no. Po co mam się tutaj samemu jakby bardziej narażać. No i druga sprawa, której się boję, to żeby nikt mi nie obrobił stanowiska. Nie spodziewam się, żeby ktoś tu przychodził, bo no, byłem tu kilka razy i nie widziałem, żeby ktoś tu był. Chociaż tej butelki tu ostatnio nie było. I to stanowisko tutaj, o tutaj, też się pojawiło między marcem a majem, bo też tutaj byłem. No ale zobaczymy. Dobra, plan jest taki. Najważniejsze, że mam przy sobie portfel, powerbank i to ten, o, to i telefon. A reszta, no to co? Jakby mnie obrobili, to heim w D i będę musiał przerwać wycieczkę. Mam nadzieję, że się pogoda wyklaruje, a ja frunę na jakieś 6-7 km na rundzie pierwszej. Zobaczcie, 100-200 metrów od obozu. Powiedz, gdzie jest mój obóz. <laughs> Fajne w tych wycieczkach jest to, jak chodzisz pieszo. Poza tym, że trenujesz, no bo szybko chodzę i bez przerwy, to są epickie widoki. Natura jest piękna. A my tak nie doceniamy tego, mieszkając w mieście. Więc jakieś 3-3,5 za mną. Więc jeszcze chwila z powrotem. No dzisiaj chciałbym łącznie mieć zrobione 16-20. To zobaczymy, bo pogoda jest po prostu masakra. O dziwo, obozowisko stoi, nikt nie ukradł. Dobrze. Zatem dzisiaj za mną już dzisiaj 10 km, 800 kalorii, no to jest taki matematyczny wylicznik jego. Koło 1000 gdzieś spalam przy tym tętnie na 10 km. Więc jeszcze drugie tyle. Dobra, czekam na pogodę. No i rozstawiam obóz spinningowo-wędkarsko-gruntowy. Dalej nie ma pogody, ale te dźwięki w tle. No. Jest pięknie, zatem co? No właśnie po to jest książka. Nie trzeba siedzieć w telefonie.
Czytał, czytał i zasnął. 14:30. No. I dalej nie poszedł łowić. To jest unbelievable. Ale dobra, wychodzę z dziupli. Idę po wodę. Teraz będę uzdatniał sobie wodę na obiad. Zrobię obiad i przysięgam, siadam do próby chociaż wędkarstwa, ale wiecie, ani spławik, ani nic w momencie, kiedy tak piździ. No może grunt, nie wiem, zobaczymy. Więc tak to wygląda. Potem jeszcze wam będę pokazywał inne fajne rzeczy, bo mam jeden taki fajny przybornik survivalowy i tak dalej, więc to jest bardzo proste. No, filtr, który starcza na bardzo dużą ilość wody i na ten wyjazd mi na pewno starcza, a potem pewnie już go wyrzucę. O, przepraszam. Ale nie ma co. Idę ugotować obiad i widzimy się po obiedzie. Dzisiaj nie będę gotował z wami, pewnie będę gotował w następnym odcinku. Pogotowane, pojedzone, pomyte. Też ważne jest na takich wypadach, żeby jak chcesz coś do mycia, to żeby to było takie przyjazne dla jeziora, jak coś myjesz w jeziorze. A tego jest od groma. A jak ty się będziesz mył? No jak nie mokre chusteczki, to ręczniczek i ogień do jeziora. Choć woda jest... W ogóle dzisiaj jest chyba z 16 stopni, słuchajcie. No może z 15. Filtr na razie się sprawdza. Tu jest woda do odfiltrowania i odfiltrowana. Dobra, porządek tu zrób, popielniczka, proszę bardzo. Ach. Czas na ryby. Zobaczymy, co nas tu czeka. Nigdy nie miałem dobrych wspomnień z tym jeziorem, jeżeli chodzi o wędkowanie. Dlatego, że czasem mi się tu na szczupaka zdarzało przyjść, ale może to jest właśnie ten czas, gdzie się to odmieni. 16. Wędka zarzucona. Tu jest wędku. O. A tam jest spławiku. Jeszcze tylko lenistwo muszę swoje pokonać i złożyć wędkę na grunt. I jeszcze lenistwo muszę pokonać i złożyć kolejną wędkę na spinning. I wtedy będzie dobrze. Ale pierw się rozochacam, czy coś na rosówkę chwyci. 16:20. Księciunio rozłożył grunt. Grunt to nic prostszego niż haczyk uwiązany na samym końcu z rosówką. Dwie kuleczki ołowiane, między nimi oliwka na oczku, taka 10-gramowa, która się przesuwa, robi za ciężarek. A na końcu, jak już to opadnie, naprężasz i przyczepiasz dzwoneczek. Nic więcej. Czemu? No dlatego, że spławik co wyrzucenie, tu jest spławik, co go tam wyrzucę, to spływa w 4 minuty.
I to jest bez sensu. I plan na dzisiaj jest taki, żeby połowić do 18, zrobić trening, wrócić, zmontować spina, połowić na spina. Jak się woda uspokoi, to jeszcze posiedzieć aż do północy. No ale to zobaczymy, jak wyjdzie. Nie można być pesymistą w tym dniu. Mogę być optymistą, bo jestem wysmarowany olejkami eterycznymi, antykleszczowymi i powiem wam, no chyba nic. Albo nie wiem, zaraz będę oglądał, co to się nie stało. Temperatura 14 stopni. Jest sztos, ale pogoda się uspokaja. Wasza książęca leniwość złożył spinning. <laughs> Więc za 10 minut idę na trening. Spacer po prostu. Dobiję do 16 km, może mi się uda. To będzie spoko, więc będę zwiększał ten interwał codziennie. No i rozpoczynam wieczorne łowienie. No, polecam. Jest naprawdę prze. I ta drzemka dziadowska 2 godziny też była fajna. I ten obiad też był fajny. Jutro go z wami zrobię. Znaczy na jutrzejszym vlogu. I zaś łaziła po mnie kleszczowa menda malutka. Ale tak, faktycznie od tych olejków eterycznych, drzewa herbaciane, cytrusy i tak dalej, nie bardzo chciał się wbić, nie bardzo chciał skosztować. To jeszcze dostał offem max <laughs> i po balu pan Nolalu. Dobra, idę tuptać. Obozowisko ma jedną wędkę zarzuconą, więc jak wrócę, to najwyżej wyłowię taką rybę. Ej, taki bonus. 5 km prawie za mną. A tu taki bonus do obiadu na jutro. A, proszę bardzo. Ale śliczny jesteś, brzozaczku. No, to jutro mięsko będzie z... Oj, chyba trzeba zacząć na grzyby chodzić. To jest straszne. Idziesz na trening, ale jesteś zbieraczem grzybowym i uwielbiasz to. Więc zobaczyłeś grzyba i co? I piziu! Syndrom grzybiareczki. I teraz ja trochę zwolnię, a przejdę się tu. Bo akurat tutaj rosną brzozaczki, no trochę 14 czerwca dzisiaj, więc trochę za wcześnie na brzozaki. No ale skusił, tak żeby zajrzeć. Wiecie, takie rzeczy się zdarzają, że tam randomowo wyrośnie. W innych częściach Polski może już, ale u nas to nie. To w lipcu, w sierpniu coraz częściej, a ubudu jest na jesień. Ale profilaktycznie zajrzę, zanim skończę trening. Dobra, wróciłem. Butelkę to jutro posprzątam, bo to nie moja, ale posprzątam, no. Tacy też możecie być. Wylać wodę, zgnieść, wyrzucić. Tak bierzecie śmieci. Teraz chwila prawdy. Zanim kolację zrobię. Czy pan Brzozak, Brzozak, krawiec, jak tam chcecie, tak go zwijcie. O.
Najgorzej. Nie będziesz do obiadu. Najgorzej. A nie. Wróć, główka uratowana. No trudno. Dobra. Główka jest zdrowa. Tak jest, główka jest zdrowa. O Jezus, jaki piękny zapach leśnego grzyba. Ta. Chciałbyś tak umieć rzucać. No dobra. Czas wysmarować kolację. Grzybka odłożę sobie do juterka, o, ale w namiocie. I podsumujemy dzisiejsze kroczki. Jak sobie patrzę na swoją kolację, kanapkę z pasztetem i słone przemyślenia mnie tknęły. Jacy ludzie są głupi, jacy widzowie czasami są głupi. Moi też. Słuchajcie, sytuacja, ci co śledzą mojego prywatnego face'a. Ostatnio w modzie jest pokazywanie paragonów grozy. Poszły dwie baby do restauracji, słuchajcie, zamówiły 11 pozycji, w tym największe półmiski i tak dalej. Wyszło 250 zł, mając menu, będąc świadomymi ceny i tak dalej. A potem wrzucają to jako paragon grozy. No słuchaj, nie stać cię, to nie idziesz do restauracji. A jak masz ograniczony budżet, to zamawiasz to, na co cię stać, albo dobierasz restaurację, na którą cię stać. I to jest taka odwieczna prawda, więc tak też napisałem, dodając, a jak nie, to won do sklepu po pasztet i bułki. I ktoś napisał, Boże, ale ci odbiło, trzy osoby napisały z widzów, co mnie śledziły. Ale ci odbiło, coś tam gardzisz ludźmi, którzy jedzą pasztet. Nie. Trzeba być głupim, żeby nie zrozumieć tego przekazu. Bo prawda jest taka, że jak chcesz się poczuć luksusowo, a cię nie stać, to kończysz jak ja 10 lat temu. W altance. Jak jesteś mądry, to kupujesz to, na co cię stać i idziesz tam, gdzie cię stać. A prawda jest taka, że 250 zł za tyle naście pozycji, co tam było, no wcale nie było drogie. Ja, mimo zmiany statusu materialnego, totalnie się nie zmieniłem. To, że w tym roku jadę za granicę, to tylko dlatego, że jara to miłośnikową, że jara to moją ekipę, a mnie jara taki wypad. Tylko na taki wypad nikt nie chce ze mną iść, bo kto chce trenować i tak dalej, więc do tego małpeczka. Człowieku mogę umierać, nie? <laughs> To po co trenujesz? Właśnie po to, żeby żyć, a nie przytyć. Ale dobra, podsumujmy dzisiejszy dzień. Komora maszyny losującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady i...
No cóż, 17,7 km. To jest jakieś 1700 kalorii. Bez kolacji zjadłem jakieś 1100. Ale dobra, dopiszmy kolację. Daje mi to dzisiaj jakieś 1540. No dobra, weź to po matematycznemu policz, panie łysy. 1540. Zapotrzebowanie dzienne pierw policz 2200. Plus wychodziłeś minimum 1700, chociaż z tym plecakiem to pewnie więcej wychodziłem, więc wychodzi w zaokrągleniu około 4. 4000 minus 1500, 2,5 tysiąca. No w życiu bym tyle nie wypił. Jak wypiję 1000 kalorii, to będzie maks. Więc o, dlatego tak to się robi. Dobra, słuchajcie. Czas łowienia, czas zachodu słońca. Zobaczymy, co będzie, to będzie. Jak coś będzie, to się odezwę. A jak nie, to będę podsumowywał potem już na fajran przed snem. No i obym się rano obudził. Żmija może wejść do namiotu, dlatego namiot trzeba zamykać. Wtedy nie chciałbyś się obudzić koło żmii. Ja wiem, że teraz pewnie każdy powie z panów, że się często rano budzi koło żmii, ale to nie o takie żmije chodzi, tylko chodzi o takie, co raz porządnie ukąszą, a nie kąszą pół życia. <laughs> To wilki jakieś, w Bieszczadach niedźwiedzie, to różnie bywa, nie? Słuchajcie, update 20:20. Na tych rybach jest gorzej niż na grzybobraniu, nie? Jedna małpeczka wjechała i już mi się szuruburu. Ale <laughs> i teraz pytanie właściwe, czy to szuruburu mi się robi i widzę, że spławik mi chodzi? Czy faktycznie ten spławik tam chodzi? Stasiu, tam jest spławik, o tam. Jak dozumujesz, to będziesz widział. No dobra, chodzi, nie chodzi. Ale jest mega chill out, nie? I to jest mina na mem. Gdy tankujesz do pełna 9,8. To było smutne. Łysy poszedł do lasu, zjadł 1500, wychodził 1600, dopił 800. Idzie spać. Tak. Ale czy warto? Mega warto. Zatem jeżeli seria się podoba, choć dawno nie kończyłem tak odcinka, trzymajcie się, kciuk w górę. Rozumiemy ten problem. Widzimy się rano na treningu. Wszyscy fit. Trzymajcie się. Subskrybujcie. No. Cześć.